Kiedy zostało wydane pierwsze rozszerzenie do Commands and Colors Napoleonics, a więc hiszpańska armia, wielu fanów było lekko zawiedzionych. Twierdzili, że powinni pojawić się Austriacy, Prusacy albo Rosjanie. W 2013 roku to życzenie zostało spełnione. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj unboxing, a w zasadzie przegląd zawartości pudełka do drugiego oficjalnego rozszerzenia do Commands and Colors Napoleonics, gry wydanej przez GMT Games. Pierwszym rozszerzeniem, jak wcześniej wspomniałem, było The Spanish Army, które też już pokazywałem Wam na naszym kanale. Drugim z kolei jest The Russian Army, a więc rosyjska armia. Gdy zostało wydane pierwsze rozszerzenie, a więc The Spanish Army, część graczy była zawiedziona, część graczy twierdziła, że to jest taki zapychacz, w sumie nikomu niepotrzebny. Owszem, w tym rozszerzeniu było sporo ciekawych scenariuszy, ale pozostawał lekki niedosyt i większość społeczności czekała na te duże rozszerzenia dotyczące Prusaków, Austriaków i właśnie Rosjan. Owe trzy rozszerzenia były jednocześnie na liście P500, ale były wydawane po kolei i pierwszym z nich była właśnie rosyjska armia. Rozszerzenie jest autorstwa Richarda Borga. Jest to rozszerzenie, które pozwala na rozgrywkę, tak jak w wersji podstawowej, w gronie dwóch graczy. Czas rozgrywki wyniesie około 60 minut, a minimalny wiek gracza został wyceniony na 14+, ale tak jak w przypadku wersji podstawowej, nawet rezolutny 10-latek poradzi sobie z tą grą. Co istotne, w pudełku z Commands and Colors Napoleonics The Russian Army znajdziemy aż 20 różnych bitew, czyli więcej niż w wersji podstawowej. Rozszerzenie, jak łatwo się domyśleć, wprowadza rosyjską armię, pozwala nam na odtworzenie bitew toczonych między Francuzami oraz ich koalicjantami z Rosjanami, zarówno w trakcie wojny polskiej, a więc w 1806-7 roku, jak i później w trakcie kampanii rosyjskiej i wreszcie w 1814 roku, w momencie, gdy za moment miał nastąpić pierwszy upadek Napoleona. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd zawartości elementów, które znajdziemy w pudle, a więc przyjrzymy się bloczkom, nowym rodzajom oddziałów oraz nowym mechanizmom. Zapraszam.
Poniżej Commands and Colors Napoleonics rozszerzenie numer 2 The Russian Army, a więc jest to rozszerzenie, dzięki któremu możemy rozegrać bitwy z wykorzystaniem Rosjan. W grze, w tym konkretnym rozszerzeniu 20 dodatkowych scenariuszy, to jest więcej niż mieliśmy na przykład w rozszerzeniu hiszpańskim, to jest więcej niż mamy w ogóle w podstawowej wersji gry. W podstawowej wersji gry mieliśmy 15 bitew, a więc 5 więcej w samym tym rozszerzeniu. Okładka klimatyczna przedstawiająca rosyjskich żołnierzy z okresu wojen napoleońskich. Z tyłu mamy możliwość przekonania się po pierwsze, jak wyglądają komponenty zamknięte w środku. Mamy też spis owych bitew, ale te może przejrzyjmy, oglądając sam dokument, który jest w środku. Szybkie przypomnienie, że jest to gra dla ludzi, dla graczy w wieku 14+, choć w praktyce i rezolutny dziesięciolatek z grą sobie poradzi. Jest to gra dla dwóch graczy, zasadniczo, bo dzięki rozszerzeniom jest możliwość także grania większą liczbę osób, a czas rozgrywki wyniesie około godziny, też w zależności od scenariusza. Zajrzyjmy teraz do środka. Jeszcze wpierw szybka adnotacja umiejscowiona na dole tylnej strony, że jest to rozszerzenie do gry, więc żeby móc grać w ogóle w zawartość tego, co mamy w tym pudle, musimy mieć także podstawkę. I teraz obejrzyjmy wspólnie, jak wyglądają owe elementy. Otóż zasadniczym elementem podstawowym, jak to w całym systemie Commands and Colors, są bloczki. I w tym konkretnym rozszerzeniu dostajemy zielone bloczki przedstawiające Rosjan i również całkiem sporo niebieskich bloczków przedstawiających Francuzów. Po co Francuzi, skoro byli w podstawce? Ano dlatego, że w części scenariuszy potrzebujemy pewnej liczby oddziałów, których sama podstawka nam nie gwarantuje. A więc przykładowo, jeżeli w trakcie danego scenariusza mamy kilka oddziałów Starej Gwardii, to podstawka nam nie wystarczy. Dodatkowo w tym rozszerzeniu pojawiają się nowe francuskie oddziały, ale zaraz jeszcze zobaczymy dokładnie w instrukcji. Bloczki tej samej jakości co w podstawowej edycji i tu ten sam model, jeśli chodzi o sposób naklejania bloczków. Można je sklejać albo z dwóch stron, tak jak widzicie, ja to robię, ale znam graczy, którzy naklejają naklejki tylko z jednej strony, drugą pozostawiają pustą, dzięki temu mają drugi zestaw naklejek, który na przykład naklejają na zamówionych dodatkowych bloczkach, dzięki temu mają dwa razy tyle oddziałów. To w dużej mierze zależy od naszych własnych preferencji. Jak widać w tym rozszerzeniu, podobnie jak już w hiszpańskim rozszerzeniu, mamy dodatkowe symbole mówiące nam o tym, na przykład, że mamy do czynienia z lekką piechotą. W przypadku jazdy będzie też symbol ciężkiej kawalerii, albo będzie symbol elitarnych oddziałów, jak w przypadku grenadierów, a więc jest to dodatkowe ułatwienie, w szczególności wtedy, kiedy chcemy szybkim rzutem oka zobaczyć, czy dana jednostka jest jednostką korzystającą z jakichś bonusów.
Dokument, który dostajemy w tej grze, to dokument, w którym są opisane dostępne w tym rozszerzeniu scenariusze, ale również zasady specjalne, bo jak łatwo się domyśleć, każde z rozszerzeń wprowadza pewne zasady specjalne. Jeśli chodzi o rozszerzenie rosyjskie, to zasadniczą nowością, jaką otrzymujemy, jest tak zwany mechanizm Paper Strength, a więc część oddziałów będzie na początku rozgrywki otrzymywać tego typu żetony, które poniekąd zastępują bloczek, czyli niby nie mamy dodatkowego bloczka w oddziale, ale w praktyce ów oddział korzysta z takiego wzmocnienia. Więc tego typu niuans, który miał za zadanie odzwierciedlić to, jak wyglądało tworzenie i zasilanie także rosyjskich oddziałów nowych rekrutów. Jeśli chodzi o nowe oddziały w tym rozszerzeniu, to po stronie Rosjan mamy piechotę liniową, mamy lekką piechotę, mamy grenadierów, mamy także lekką piechotę gwardii. Następnie mamy gwardzistów, mamy piechotę gwardii, mamy milicję, tak jak w przypadku innych nacji, też oni tu występują. Mamy rosyjską lekką kawalerię, ciężką kawalerię, mamy rosyjskich kirasjerów, rosyjską lekką kawalerię gwardii, rosyjską ciężką kawalerię gwardii, która jest chyba najmocniejszą jednostką rosyjską. Zobaczcie, 6 bloczków w oddziale. I wreszcie mamy też kozaków. Po stronie artylerii mamy artylerię tradycyjną, artylerię konną i artylerię gwardyjską. Widzę, że nie ma tutaj nowych francuskich oddziałów, a przynajmniej ich nie widzę, więc w tym konkretnym rozszerzeniu otrzymujemy przede wszystkim nowe bloczki do piechoty liniowej, otrzymujemy trochę młodej gwardii, 3 jednostki starej gwardii, jednego dowódcę i jedną baterię artylerii gwardii. A więc to są francuskie oddziały, które w tym rozszerzeniu znajdziemy. A co do bitew? Mamy też dodatkowy mechanizm dotyczący Pre-Battle Mother Russia, więc jest to dodatkowy mechanizm, który też pozwala na wzmocnienie oddziałów rosyjskich. I mamy też trochę żetonów, trochę kafli terenu. Przykładowo mamy kościół, mamy także bagno. Jak wyglądają scenariusze? Mamy więc bitwę pod Czarnowem z 1806 roku. Następnie mamy bitwę pod Gołyminem i pod Pułtuskiem, dwie bitwy toczone 26 grudnia 1806 roku w trakcie kampanii polskiej. Bitwa pod Mohrungen, bitwa pod Iławą Pruską, ale to nie jedyny scenariusz, który dotyczy Iławy Pruskiej, bo jak widzicie, mamy też Iławę Pruską w kilku innych wariantach, przykładowo od godziny 8 rano do południa, a później także szarżę kawaleryjską Murat. Następnie mamy Heilsberg, Friedland, Borodino i to też w kilku odsłonach. Jak widzicie, mamy bitwę o redutę Szewardino. Mamy też starcia o wioskę Borodino. Wreszcie mamy Borodino Utica, Borodino Reduta Rajewskiego, Połock, Małojarosławiec, Krasnoj, przeprawa przez Berezynę, to niewątpliwie jest niezwykle klimatyczny moment. Champaubert z 1814 roku i to jest najmniej zbalansowany scenariusz w ogóle ze wszystkich, zdaje się, w tej serii. Wystarczy rzucić okiem na siły, jakie są po obu stronach. Montmirail i na końcu Craonne, czyli końcowe akcenty studni, końcowe akcenty kampanii francuskiej przed abdykacją Napoleona. Tak oto wyglądają owe bitwy. Duże zróżnicowanie, aż 20, ale część z tych scenariuszy, jak widzicie, dotyczy tej samej bitwy. Dostajemy w tym rozszerzeniu dwa dodatkowe arkusze. To jest coś, co zostało zapoczątkowane w rozszerzeniu hiszpańskim. Bardzo wygodne, bo dzięki nim szybkim rzutem oka możemy obejrzeć, jak wyglądają parametry jednostek występujących w grze. No i zobaczmy, faktycznie rosyjskie oddziały kawalerii gwardyjskiej ciężkiej mają aż 6 bloczków, pozostałe po 4, co też w przypadku kawalerii jest dosyć mocną opcją. Kozacy tylko dwie, ale kozacy są specyficzną jednostką, trochę inaczej działającą od pozostałych. Słabsza jest nieco piechota, bo zobaczcie, ona może mieć 3 lub 4 bloczki, więc to jest chyba to najsłabsze ogniwo rosyjskich formacji, ale posiadają dużo innych bardzo mocnych oddziałów. Zwłaszcza że są to także oddziały, które, jak widzicie, mogą ignorować po kilka flag. Dostajemy rzecz jasna arkusz pozwalający na formowanie rosyjskich czworoboków w zielonym kolorze odpowiadającym bloczkom. Dostajemy trochę kafli terenu, o których wcześniej wspomniałem. Oczywiście są to kafle dwustronne, dużo redut i fortyfikacji, które posłużą nam przede wszystkim do odtworzenia bitwy pod Borodino, kiedy tych fortyfikacji było naprawdę dużo. Trochę żetonów i to trzy rodzaje żetonów. Po pierwsze żetony służące do oznakowywania czworoboków, po drugie sztandary, które wyglądają następująco i wreszcie również owe żetony papierowej siły, paper strength, które będą umiejscawiane na oddziałach, które tego typu dodatkowy żeton otrzymają. Na końcu dostajemy także arkusze pomocy w tym samym ujęciu, w którym mieliśmy to w podstawowej wersji gry, a więc jeden dotyczący terenu, drugi dotyczący oddziałów, ale tak jak wcześniej wspomniałem, to jest ta forma, która była zaproponowana w pierwszej edycji gry, w wersji podstawowej. Ja osobiście od momentu, gdy zostało dorzucone to i do Hiszpanów, i do późniejszych edycji, korzystam w zasadzie wyłącznie z tego. A do tych zaglądam naprawdę okazjonalnie, tylko czasami, jeśli mam taką potrzebę.
I tak oto wyglądają elementy składające się na drugie rozszerzenie z serii Commands and Colors Napoleonics, a więc The Russian Army. Zapraszam do szybkiego podsumowania. Commands and Colors Napoleonics The Russian Army bardzo uradowało społeczność graczy, którzy zainwestowali w Commands and Colors Napoleonics, bowiem wprowadzało do gry jedną z tych superpotęg, z którymi mierzyli się Francuzi w trakcie wojen napoleońskich. Pozwoliło jednocześnie na odtworzenie na planszy szeregu bardzo interesujących starć, takich jak chociażby Iława Pruska, jak Friedland, czy może Borodino, i to w kilku różnych odsłonach. Dzięki temu gra dostała niesamowitego kopa, dzięki temu mamy możliwość rozegrania scenariuszy z kilku różnych okresów trwania wojen napoleońskich, zarówno z okresu wojny polskiej 1806-7, jak i później z okresu kampanii rosyjskiej, jak i również z okresu schyłku Napoleona z 1814 roku. W pudełku znajdziemy aż 20 różnych bitew i to jest chyba taki największy wyznacznik tego rozszerzenia. Bardzo dużo nowych bitew, bardzo dużo ciekawych bitew, co ciekawe także dużych bitew, w których mamy dużo bloczków, dużo oddziałów na mapie. Rozszerzenie wprowadzające kilka nowinek, a więc owa Papers Trained, owo Mother Russia Roll, interesujące dodatki, które tak jak każde z rozszerzeń do Commands and Colors Napoleonics wprowadzają pewien element narodowego wyróżnika w nacjach, którymi przyjdzie nam toczyć bitwę. Moim zdaniem bardzo ciekawy pomysł. Jeśli chodzi o samo rozszerzenie, tak jak powiedziałem, ono było bardzo ciepło przyjęte przez graczy. To było jedno z tych rozszerzeń, które miało chyba najwięcej zamówień na liście P500. Jednocześnie rozszerzenie, które dosyć często będzie wykorzystywane, dlatego że akurat bitwy, które są w tym konkretnym pudle, są niezwykle grywalne, są niezwykle dynamiczne i są niezwykle ciekawe. Mamy tu jednak też perełkę w postaci Champaubert, czyli chyba najmniej zbalansowanego scenariusza w całym cyklu, ale też można go potraktować jako ciekawostkę i rozstawić okazjonalnie na planszy. Pokażę Wam to rozszerzenie jeszcze w trakcie kolejnego materiału na Wojennik TV, kiedy omówię dosyć szczegółowo o tym, jak wyglądają wprowadzone mechanizmy. Pokażę także w praktyce każdy z oddziałów, który występuje, a na końcu przekażę Wam swoje finalne spostrzeżenia o tym, dotyczące tego, czy warto po Commands and Colors Napoleonics do Russian Army sięgać. Do tego czasu zapraszam Was do obejrzenia naszych innych filmów na Wojennik TV. Zajrzyjcie też do naszych materiałów na Facebooku oraz na Instagramie. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia następnym razem.